Dzisiaj ubrałam się na czarno, nie bez powodu, ponieważ dzisiaj robię zakwas z buraków. Nie tylko jest idealny do barszczu. Wzmacnia odporność, oczyszcza organizm z toksyn, wspiera pracę jelit i serca i obniża ciśnienie oraz dodaje nam energii. To naturalny probiotyk, który poprawia trawienie i samopoczucie. Wiecie, że nie każdy zakwas z buraków smakuje tak samo. Większość ludzi robi go z okrągłych buraków i później dziwią się, że barszcz nie ma porządnego koloru ani aromatu. A prawdziwy sekret tkwi w tych podłużnych burakach. To właśnie z nich wychodzi zakwas o głębokim smaku i intensywnym kolorze, aż fioletowy i cudownym zapachu. Taki, że już po otwarciu słoika czujesz, że to samo zdrowie. Dziś pokażę Wam mój sprawdzony przepis, prosty, naturalny, bez żadnej chemii. Zróbcie go ze mną krok po kroku. Zobaczycie, jak łatwo stworzyć coś, co naprawdę działa na ciało i duszę. Zapraszam. Tutaj mam umyte buraki. To są buraki podłużne, tak jak na początku Wam mówiłam. Z tych buraków wychodzi cudowny zakwas, aż fioletowy, aż nie będziecie mogli uwierzyć, taka wychodzi cudowna farba. Kiedyś robiłam też z buraków okrągłych, ale jak raz zrobiłam z tych, to nie mogłam uwierzyć, jaki cudowny aromat wychodzi i ta farba. To aż jest nie do wiary po prostu. Musimy sobie, o, mam tutaj 7 kilo buraków, z tego względu, że tam mam słoiki, które są 5-litrowe i ja od razu robię większą ilość zakwasu, z tego względu, że ten zakwas pije również mój mąż, moi rodzice i dlatego się nie bawię w żadne małe słoiczki, tylko robię od razu konkretne, duże porcje, <clears throat> żeby można było codziennie małą ilość sobie tych buraczków, tego zakwasu wręcz wypić. Wtedy będziecie zdrowi, będziecie mieli bardzo dobrą odporność i po prostu ten zakwas, jak raz zrobicie, będziecie go robić stale. Tak jak ja. Jak ja zrobiłam raz, po prostu już nie ma dnia, w którym po prostu nie piję tego zakwasu. Po prostu on jest dla mnie cudowny. Więc musimy wszystkie buraki, co tutaj mam, musimy wszystkie buraki obrać. Obieramy buraczki.
Najlepiej obierać buraczki taką właśnie obierką, bo idzie bardzo szybko. Buraki powinny być nie zawsze takie jerne, jak już kupicie i kupujcie sobie na rynku. W sklepach jest bardzo mało tych podłużnych buraków, więc jeśli chcecie kupić te podłużne, to tylko na rynku, bo w sklepach naprawdę rzadko kiedy można je dostać. I na rynku mi się wydaje, one są naprawdę świeże, te buraki, i żeby nie były jakieś miękkie, bo to też nie o to chodzi, musi być cały zakwas zrobiony ze świeżych buraków. Tutaj mamy nasze obrane buraczki i tutaj mam 5-litrowe słoiki, jak już mówiłam. I jako pierwsze przygotujemy sobie nasze przyprawy. Słoiki sobie przesunę tutaj do przodu. Dobrze. Więc tak. Tutaj sobie uszykowałam dwa talerze. Mam piękny czosnek, duży czosnek, pieprz. Pieprz będziemy też potrzebować. Pamiętajcie, używamy tylko czarny pieprz, żaden kolorowy, tylko czarne ziele angielskie i liść laurowy. Dobrze. I mam dwa talerze. Na tych dwóch talerzach będziemy kładli nasze przyprawy, które będziemy potrzebowali do naszego zakwasu. Więc tak, ja po prostu przypraw nie odmierzam na wagę. Z tego względu, że jak wsypiecie parę ziaren więcej, nic się nie stanie. Więc na te 5-litrowe słoiki potrzebujemy tyle liścia laurowego. Po prostu włożycie sobie na rękę i taka pełna garść liści laurowych jest potrzebna na jeden słoik 5-litrowy. Kładę trochę więcej tych przypraw, bo jak już dobrze wiecie, liść laurowy to jest też samo zdrowie i tutaj mamy pełną garść do naszego drugiego słoika, więc kładziemy na drugi talerz. Dobrze, następne potrzebujemy pieprz. Pieprz po prostu wsypujecie sobie tak na rękę. I tyle potrzebujemy pieprzu na ten 5-litrowy słoik. I na drugi słoik to samo. Bierzemy sobie też tak na garść, wsypujemy i tyle właśnie potrzebujemy.
Dobrze. Następnie potrzebujemy ziele angielskie. Ziele angielskie bierzemy troszkę mniej niż pieprzu. Jeszcze troszeczkę. Dobrze, tyle potrzebujemy na jeden słoik. I na drugi słoik to samo. Już nie chodzi nam o parę ziarenek. Nie musicie się martwić, jak Wam troszeczkę więcej czy mniej wpadnie. Po prostu więcej przypraw, będzie bardziej aromatyczny zakwas. I dlatego ja dodaję troszkę więcej tych przypraw. Dobrze, następnie co tutaj mamy? Mamy imbir. Imbir jest bardzo ważny według mnie w zakwasie. Po prostu ja wymyśliłam, że używam imbir. Imbir daje cudowny smak. Po prostu ten smak i pełna życia. Jak wiecie, przecież imbir jest tak zdrowy, że powinno się go używać, jak już nieraz Wam mówiłam, do wody, do przeróżnych napoi można imbir dokładać i dlatego i ja dodaję imbir do zakwasu, żeby tego zdrowia było coraz więcej. Ja po prostu tak robię. Raz zrobiłam, wymyśliłam po prostu sama, to nigdzie nie widziałam, po prostu wymyśliłam, że imbir powinien też być w zakwasie. Dodajcie to, sami zobaczycie, jakie to jest zdrowie. I taką pełną garść imbiru pokrojonego na plasterki dodajemy do 5-litrowego słoika. I mniej więcej taką samą drugą garść będziemy potrzebowali do naszego drugiego słoika. Też kroimy na plasterki. Wcześniej oczywiście sobie imbir umyłam, tak samo jak chrzan, wszystko było umyte. Musicie pilnować czystość, musi być wszystko czyste z tego względu, żeby nam nie wyszedł po prostu żadna pleśń, żeby nam nie wyszła. Dobrze, jeszcze parę plasterków dokroimy i będziemy mieli na drugi słoik. Dobra. Tu se wkładacie sobie na rękę i mniej więcej taka cała garść imbiru wchodzi nam na drugi talerz i mamy imbir gotowy. Potrzebujemy jeszcze chrzan. Dzielimy sobie ten kawałek korzenia plus minus na pół i kroimy go sobie wzdłuż, żeby wszystkie aromaty wyszły nam z niego, jak będzie sobie leżał w naszym zakwasie. Przecinamy jeszcze ten jeden kawałek tutaj wzdłuż, ten również przetniemy. I następnie do drugiego talerza szykujemy też. Szykujemy, plasterki robimy. Dobra. Kroimy go sobie jeszcze raz wzdłuż. I ten również przekroimy.
Dobra. I wrzucamy sobie na talerz do naszego drugiego słoika. Już mamy gotowe. Potrzebujemy jeszcze czosnek. Taki piękny, duży czosnek mamy. Rozłupujemy go. Dobrze, więc następnie rozgniatamy czosnek. Rozgniatamy go sobie tak bardzo mocno. Jeśli idzie ciężko, możecie go też poprzekrawać trochę, bo ten jest naprawdę bardzo duży. I zobaczcie, jak pięknie teraz odchodzi. Oczywiście ten czubeczki odkrawamy i wrzucamy połowę czosnku na jeden talerz, połowę czosnku na drugi talerz. W ten sposób to zrobimy. Tu mamy gdzieś połowę, jeszcze ten jeden tutaj dodamy, a druga połowa pójdzie na następny talerz. I tak sobie to zrobimy. Brzydkie końcówki sobie odetnijcie, żeby nie zaczęło nam się coś tutaj psuć. Po prostu odkrawamy te brzydkie końcówki. I jeśli jest tak jak ten, taki duży, to możecie sobie od razu go przeciąć na pół, bo o, tutaj jest też coś takiego nieładnego. To po prostu odkrawamy, jeśli jest coś nieładne, żeby nam nie zaczął zakwas pleśnieć. Jeśli jest bardzo duży, przekrojcie go na pół. Tutaj też coś jest nieładnego, po prostu nieładne rzeczy odkrawamy. Dobrze. Możemy sobie go tak troszkę spróbować tutaj rozgnieść. Taki rozgniecony. Idzie też łatwiej obrać, jak jest rozgniecony, więc dobrze. Tutaj są nasze przyprawy. I te przyprawy wrzucamy jedne do jednego słoika, drugie do drugiego słoika. Jako pierwsze wrzucamy sobie, ja sobie wszystkie przyprawy zawsze wrzucam na sam dół, z tego względu, żeby nam nic nie wypłynęło. Wszystko wrzucacie, można równie dobrze tak pomieszać, żeby troszkę tego, troszkę tego wrzucić. I wszystko po prostu wrzucamy na spód słoiku. Wszystkie przyprawy wrzucamy. Jedne idą do jednego słoika z talerza, drugie pójdą do drugiego. Bardzo ważny jest, nie zapomnijcie, imbir. Imbir jest bardzo ważny z tego względu, że da taki nam wspaniały aromat, że naprawdę się zdziwicie. Wszystko wrzucamy sobie z drugiego talerza do drugiego słoika.
O, uciekło. Pamiętajcie, żeby słoiki bardzo dobrze umyć, żeby nie wyszła nam jakaś pleśń. Takie po prostu przygotowane słoiki z tymi przyprawami mamy już przygotowane, żeby dodawać nasze buraki. Następnie będziemy nasze buraki kroić. Ja tutaj sobie je pokroję i zaraz Wam pokażę, w jaki sposób najlepiej dodać buraki do naszego zakwasu, żeby, bardzo ważne jest, żaden burak nie może pływać u góry. Żadna przyprawa, żaden burak, nic nie może pływać u góry. Z tego względu, że bo wyjdzie nam pleśń. Jeśli burak będzie pływał u góry, jest bardzo możliwe, że zakwas Wam się popsuje. Nie może nic pływać u góry. Zapamiętajcie to sobie. Jeśli Wam zaczyna wychodzić pleśń, to znaczy, że się coś po prostu uniosło do góry i z tego względu nie może nic nam pływać u góry. Kroimy sobie po prostu buraki na takie plasterki. Dobrze, mogą być grubsze, nie muszą być nie za grube oczywiście. I to, co pokroimy, oj, mi tu uciekło, to, co po prostu pokroimy, wrzucamy sobie do naszego słoika. Wrzucamy sobie tak, jak wpada, tak wrzucamy. Ja sobie w ten sposób zawsze te buraki kroję. Tu rozkładamy nasze buraki, które tutaj mam. Rozkładamy na te całe dwa słoiki. Po prostu tych buraków, pamiętajcie, nie kładźcie pod sam czubek. Gdzieś dotąd możemy kłaść buraki, nie więcej. I wodą zalewamy aż dotąd. Można po prostu te duże dokładamy w ten sposób. Rozkładamy je tak na płaszczyźnie płaskiej, żeby jak najmniej podczas naszej fermentacji, żeby one nie poszły nam do góry. Taki piękny, duży burak. Kładziemy sobie je w ten sposób. W ten sposób.
I wtedy wszystkie buraki zostaną tam, gdzie mają, żeby nam się nic nie podniosło do góry. Te mniejsze kromki, co tutaj mam, kładę oczywiście na spód i zaczynamy układać równie dobrze w drugim słoiku. W ten sposób, żeby też żaden burak nie chciał nam wypłynąć do góry. By wszystkie się trzymały na dole. Dobrze. I teraz nasze buraki są gotowe do zalania, ale zanim zalejemy, wkładam do nich, żeby nie wypłynęły, wkładam do nich wygotowane kamienie w wodzie, po prostu, żeby żaden burak nawet nie pomyślał nam o wypłynięciu na powierzchnię. Kręcimy go odwrotnie. Dobra, tak sobie wkładamy, to wszystkie się będą pięknie trzymać. Tu mam jeszcze jeden kamień. Dobrze. Takie dwa słoiki będziemy teraz zalewali wodą i solą. Tutaj mam garnek wody, 7 litrów wody, przygotowana woda, przestygnięta już. I teraz będziemy wsypywać do sól, do tej naszej wody przygotowanej. Więc tak, mam tutaj sól niejodowaną. Używajcie tylko niejodowaną sól. To jest naturalna sól, którą powinniście używać. Niejodowana. Zdrowa sól i do naszego zakwasu idealna. Więc tutaj mam 7 litrów wody i do tych 7 litrów wody wrzucamy 7 łyżek soli. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6 i 7. I teraz to porządnie musimy zamieszać. Tylko ja tą wodę zawsze sobie po prostu gotuję. Gotuję i trochę ją studzę, żeby nie była taka gorąca. Może być delikatnie letnia, ale nie powinna być gorąca w żadnym wypadku.
Jeszcze na dnie widzę po prostu sól i dlatego musicie porządnie wymieszać, żeby nic tam na dnie nie zostało soli. Tak, jeszcze tą resztkę możemy po prostu tutaj rozlać. Dobrze. I takie buraki, po prostu tu mam dwie gumki i dwa papierki. Zamykamy sobie, żeby było powietrze i żeby zaczęły fermentować. I co zamykamy. Takie buraki po prostu zostawiacie sobie w ciepłej kuchni, jeśli macie ciepło, zostawiacie je w kuchni na 2 lub 3 dni i jeśli ktoś ma piwnicę, może równie dobrze na 2 tygodnie wynieść takie gotowe buraki do piwnicy. Po 2 tygodniach barszcz jest do picia. Jest wspaniały, po prostu farbę nabierze. Teraz, jak widzicie, one są wiśniowe. Kolor słoika jest wiśniowy, bo buraki taki mają kolor. To wszystko się zmieni na taki kolor lekki fiolet, aż dostanie taki intensywny fiolet. To jest nie do wiary, jak po tych burakach i jaki wychodzi zakwas. Jeśli raz spróbujecie, będziecie zawsze robić tak wspaniały zakwas z tych podłużnych buraków. I tak właśnie wygląda mój domowy zakwas z podłużnych buraków. Prosty, naturalny i pełen zdrowia. Po 2 tygodniach jest gotowy do picia. Ma piękny kolor, głęboki smak i aromat, który czuć już po otwarciu słoika. Ja go piję codziennie po małej szklaneczce, dosłownie taka filiżaneczka. Można też wykorzystać do barszczu, wtedy naprawdę czuć różnicę. Jeśli lubicie takie naturalne przepisy, Zostawcie mi łapkę w górę i subskrybujcie kanał Zoë i Conner, Życie i Siła, bo wkrótce pokażę kolejne domowe receptury, które wzmacniają odporność i pielęgnują ciało w naturalny sposób.